Witam, wichu1993, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu 6. Planowałem dzisiaj zrobić manę, ale zmieniam plany, bo bardzo chcecie, żebym zrobił UU-Matter i produkcję UU-Matter. Tak samo też przypomnieliście mi o tym, że tutaj mogę użyć World Interface, World Interaction Upgrade z Extra Utilities i też to zadziała, ale to raczej tu zostawię tak jak jest, tylko tu użyję tego i powinno być ok, ale to już w następnym odcinku. To dzisiaj skupię się właśnie na UU-Matter, tak jak chcieliście. No więc mamy tutaj i UU-Matter w postaci płynnej i nie za bardzo <laughs> pamiętam, jak to było kiedyś. O, vacuum chest. Bo to od tamtego czasu, kiedy ja bawiłem się UU-Matter, to wszystko się pozmieniało. Dlatego nie za bardzo wiem, od czego zacząć. Będę musiał na pewno sprawdzić tutaj. UU-Matter. UU-Matter. Była taka maszynka kiedyś, nie wiem, czy ona jeszcze jest, czy nie ma jej, która robiła właśnie to, że się najpierw recycler, tam się wkładało śmieci, robiły się te paczuszki, a potem do UU-Matter, o, jest recycler i jeszcze Mass Fabricator jest, super. Te dwie rzeczy. No więc Mass Fabricator, dosyć proste, a recycler też w ogóle. Dobra, więc ja to skrafcę i dajcie mi chwilę. Trochę dużo mi craftingu czeka, muszę przerobić diamenty na proszek, a problemem <laughs> jest to, że ja zdjąłem całkowicie to ustawienie, bo myślałem, że już nie będę tego używał, a jednak będę to używał, dlatego to musi na pewno zostać. Jakby to? Ja bym to zrobił w zupełnie innym pomieszczeniu. W zupełnie innym pomieszczeniu. Może tam gdzieś... O właśnie, tu jest przecież miejsce dobre. O, tutaj. Tu było to, co testowałem. Mogę się tego pozbyć, a tu możemy... Prąd mamy. Ja myślę, że będzie ok. Wow, wow. Weźmy sobie... Ogarnijmy ten pokój.
A może zrobiłem w innym? Nie. To jest połączone? Nie, ja to zdjąłem, pamiętam. Dobra. To też możemy zdjąć. I to. I to. Dobra. Więc teraz tylko... Ty. A to całkowicie bez sensu działa, bo jest teraz niepotrzebne. Więc też możemy ściągnąć. Ale to było potrzebne. O, fuck. Fuck. Hop, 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 hop. Akurat mam dwa wiaderka. Dobra. Myślę, że możemy robić. Na początek zrobiłem elektryczny klucz, którym się bardzo męczyłem, bo tworzenie tego było straszne. Nie, że trudne, ale irytujące. Ale nie mogę tego naładować w tym, dlatego będę musiał ładować to tam, gdzie EU jest. Metal Former nie, kompresor nie. W transformerach też raczej się tego nie naładuje, bo nie pamiętam. Nie, to nie, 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 nie. Gdzieś to było takie narzędzie, tu gdzieś miałem, ale zebrałem to. Ach. Akurat kiedy potrzebuję. No nic, ja będę musiał to jakoś naładować. <clears throat> No niech pomyślę. Coś, co ładuje EU. Nie mam nic takiego. Aktualnie. Więc będę musiał skrafcić to. Ja dużo rzeczy będę musiał skrafcić bardzo. Ja nie wiem, czy zdążę to zrobić teraz. O, in the... Dobra. Gdzie to jest? Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Gdzieś to było. A chargepad zadziała, ale nie. Jak to się nazywa? Boże. Energy Omat to nie. Fuck.
Batbox potrafił naładować. Chyba. Nie pamiętam. Lol. Okej. Okay. Tam z czym ja się bawię? Po prostu wykruszę to w crusherze i już. Pff, też zadziała ten z mechanizmu. Nie wiem, czemu ja próbowałem maceratorem to zrobić. Też zadziała. Jej. Teraz muszę zrobić bardzo, bardzo, bardzo dużo czegoś takiego. Taki czerwony, takie czerwone coś. Nie wiem dokładnie, ile będę potrzebował, ale dużo. Dlatego myślę, że tyle, ile diamentów wykruszyłem, tyle niech będzie. I z tego właśnie, żeby robić mass fabrikator, no to w kompresorze muszę to zrobić. A kompresor jest na górze, ale żeby to zebrać bezpiecznie, muszę naładować klucz. A ja nie mam jak, bo nie mam żadnego batboxa ani nic. To jest transformer. I nie mam za bardzo jak tego naładować, kurczę. I nawet tutaj nie ma prądu, bo zebrałem to i kurde. Chyba żebym... Nie. Wiecie co? Zbierzemy to zwykłym wręczem. Jak się nie uda, to trudno, bo jest jakaś szansa, że to zejdzie. Znaczy, musi to być wręcz industrialowy. Jest jakaś mała szansa, że to się nie uda, ale co tam? Uda się. Zobaczycie, patrzcie. Kompresor, udał się. Metalformer. Ach, fuck. Metalformer jest ważniejszą rzeczą. Jedną z tych ważniejszych. To zostaje. Tylko że to nie ma i tak prądu. Chyba żebym pociągnął tu kabla do tego, to by prąd był. Kryoteum mamy 14. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, teraz prąd jest. Mhm. I tak będę musiał na dole zrobić to, albo Universal Cable. Zadziałać? Zadziała. Bo raczej bezpośrednie podłączenie maszyny tym to nie zadziała, bo się nawet nie połączy. A. Ale Universal Cable już zadziała. To jest pewne, bo on konwertuje na bieżąco. Jest uniwersalnym kablem, którego bardzo nie lubię używać. Ultimate, Elite, Advanced, Basic. Ja pamiętam, że chyba miałem Basic gdzieś.
No, są. Ale to jest pressure reset. O jest. Mam. Elite Universal. Dobra. I to, jak bezpośrednio dam przez jakiś buffer, jak na przykład Energy Cell ten, to powinno bez problemu zadziałać. Tylko nie łączcie razem, wiecie, z tymi kablami. Bo nie wiadomo, co się może stać. A może się stać coś niepożądanego i złego. Ile to ma w ogóle przepustowości? Ile to miało? Input na maksa. Output na max 800. Myślę, że starczy. To podłączymy Universal. Tutaj w dół. O, super. I tu będą nasze maszyny. Sobie podłączę już kompresor. Nie powinno wybuchnąć, bo to wie, ile dać. Tak jakby. Dobra. Kompresor jest. Metal Former będzie ważną rzeczą, więc to i tak muszę zrobić. Czemu? Co ja robię właśnie? Co ja robię? Metal... Nie mam tego. Metal Former. Oczywiście nie mam nic, żeby to zrobić. Więc muszę <clears throat> pomęczyć się. I znowu męczarnia. Raz, dwa, trzy. Ja już zrobię tego więcej, bo będzie problem potem. I to, a tego w ogóle nie ma. Skrzynię też nie mam. W ogóle drewna nie mam. O. Skrzynię. Masakra, widzicie to? Ten crafting? Nie, że źle, ale... No tragedia! Nienawidzę tego robić. Tragedia crafting z Industrial Craft to jest tragedią. No. Co tu dużo mówić. A już zrobiłem to. Dobra. Hop. I Metal Former. To jest ważna rzecz. Ona jest potrzebna. Dobra, mamy Metal Former, mamy kompresor, to dojdzie do kompresora i tak naprawdę czekamy. Nic więcej nie zrobię. Mogę ulepszyć kompresor na ten lepszy. Jak to się nazywało? Singularity? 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 Nie wiem. Pokażę wam. Ten Singularity kompresor. Dobra, niech się to robi. Widzę, że muszę wyciągać tutaj ręcznie, więc muszę stać przy tym. To sobie zrobię przez ten czas porządek.
O, dobra. Dobra, właśnie zrobiłem rotary macerator. Zobaczymy, jak to zadziała, bo i tak potrzebuję go. Stawiamy sobie rotary macerator, dajemy dźwignię i powinno być wszystko ok. To też powinno działać bez problemu. Mam nadzieję, że ta dźwignia nie wyłącza tutaj tego, bo nie widzę żadnych tu opcji, żeby to... Może, no nie, raczej nie. Dobra, niech teraz musimy włożyć tutaj lapis. Lapis. Mało mam go. Niech się przerabia. A ja muszę tutaj zrobić więcej lapisu. Lapis, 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 lapis. A, już miałem tu lapis. Lapis. Dobra, tyle wystarczy. I znowu niech się przerabia, więc znowu cięcie. Tu nie. Dobra, jeszcze mamy tutaj recycler. Jak tam to się przerabia, to teraz podłączymy sobie recycler w... Nie, to miejsce. No i tutaj będziemy wkładać coś, żeby wiecie, jak to działa. Na przykład cobblestone. Będzie włożony tutaj, on się przerabia i z tego będą powstawać takie... Jest na to szansa. Takie kuleczki. Czy co to tam było? Nie wiem, czy jest zależne to, co ja daję od tego, co wychodzi. Znaczy, jak często wychodzi. Ale jak na razie nic się nie trafia. Mała szansa jest. Jak tam to? Super. No co jest? No właśnie, coś takiego to jest. Scrap. I ten scrap będzie leciał do UU-Matter, znaczy tamtego i on będzie przyspieszał działanie. Bynajmniej tak było kiedyś. Nie wiem, jak teraz jest. Zobaczymy. Tylko nie wiem, czy to ma znaczenie, co ja daję. Jak daję na przykład lapis, to czy będzie więcej tego wszystkiego? Nie mam pojęcia. Chyba nie. Dobra, to potem się jakoś zautomatyzuje. A tego już mam chyba wystarczająco na razie. Ups. I mogę zrobić chyba już Industyry i al.
Craft. Mass Fabricator. Wymaga ode mnie dwóch maszyn Advanced. O Jezu. Tego. Lapisu. Z tym nie będzie problemu. Nie wiem, ile tego ja potrzebuję. To jest problem. Chyba jeden. No jeden tu, ale to nie potrzebuję. Jeszcze carbon fibre. A. Więc muszę coal dust i znowu będzie produkcja. Nie wiem, ile tego zrobię. 64 wystarczy. A. <clears throat> I to znowu leci do kompresora i znowu czekamy. Okej, tak więc mamy tutaj Mass Fabricator już po tyle craftingu. Już mam dosyć tego craftingu. Jak to działało, teraz nie pamiętam. Podłączymy to. To miało 512 EU progresu, znaczy 512 EU granicy prądu chyba. Chyba. Nie wiem. Mamy tu ulepszenia, tu mamy tank chyba. Pozmieniało się to. I teraz jak tutaj na przykład mamy scrapy, to chyba jeżeli włożę tu scrap, to on amplifieruje, czyli wspiera, jakby doładowuje to i progres jest szybszy wtedy. Jak będzie progres 100, no to wiecie, będziemy mieli UU Matter. A przez ten czas myślę, że jeszcze możemy tutaj zrobić zautomatyzowanie recyklera w <laughs> bardzo prosty sposób, bo chyba prostszego nie ma. Czyli standardowo, bardzo standardowo Energy Condenser. W ogóle to mogę schować te rzeczy, bo ich nie potrzebuję. Energy Condenser i który będzie leciał na górę. Tutaj będzie pokazane, nie, dane coś, co na przykład, no nie wiem, cobblestone, ale nie wiem, czy mało daje, nie wiem, czy coś daje więcej. Może daje coś więcej, może nie. Co my wyrzucimy tego, czego już nie potrzebuję i ten cobblestone, no to oczywiście też standardowo translokator. <clears throat> Na górę, na dół. I teraz powinno to działać. Dobra. I teraz to nie będzie, to będę ręcznie wkładał, ponieważ i tak to nie będzie długo tworzyło, zanim to zrobię jakąś tam ilość. A myślę, żeby był problem z włożeniem tego, bo ja nie wiem za bardzo, z której to strony bym musiał włożyć. Czy w ogóle bok by działał, czy mogę wyciągnąć stąd dotąd, bo jeżeli tak, to by nie było problemu, ale jeżeli. Bo tutaj tu ja na przykład nie podłączę do tego w ten sposób. Ale mógłbym spróbować jakąś rurką czy czymś.
Zobaczmy. I ten conduit. Czy tak zadziała? Extract. Insert. Always active. O, zadziała. Dobra. Czyli tak to może być podłączone. I chyba tyle. A jeszcze zobaczę jedną rzecz. Czy jeżeli włożę na przykład ten cobblestone. Cobblestone nie działa, tylko scrap działa. Dobra. Czyli to się akurat nie zmieniło. Nic innego nie działa, tylko ten. I teraz zrobiłem 1 millibucket UU Matter. Jak dojdzie do 100%, to otworzy tylko 1 millibucket. Na pewno są jakieś upgrade'y. Nie widzę żadnych takich upgrade'ów. Może Transformer by dał więc coś? Nie wiem. Chyba nie. I to się musi tworzyć wtedy i potem nie wiem co. Zobaczymy. UU Matter. To jest coś takiego. Co ja z tym potem zrobię? Nie mam pojęcia. Czy to jeszcze jest ta sama reguła, wiecie, tworzenia itemów z tego? Czy teraz coś innego się zmieniło? Ale zrobiłem to, więc teraz nie możecie pisać, żebym to zrobił. Działające, zautomatyzowane. Co więcej chcieć. No, takie gówienko. Tutaj mam swoje narzędzia. Dobra. Pięknie. Dobra, tak więc w następnym odcinku zrobimy już... O, tu mam ten. Zrobimy już tą manę, farmę many. Dużą z Endoflame, tak jak mówiłem już dużo wcześniej. Dobra, to by było na razie tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, trzymajcie się, pa pa!